Wypróbuj żel do prania Cocolino z Bioker Serum. Skuteczne czyszczenie i ochrona koloru dzięki biodegradowalnym enzymom. Cocolino. Pokochaj swoje ubrania na dłużej.
Kategoria mokry kaszel. Flegamax działa, a w oskrzelach B w zatokach. To szok! W zatokach też! Wydzielina może zalegać w różnych miejscach dróg oddechowych. Flegamax dzięki karbocysteinie upłynnia gęstą wydzielinę i z oskrzeli, i z zatok.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A teraz wygodna forma saszetek. Flegamax Forte. Wystarczy jedna saszetka na dobę.
I know I can count on you. You got love. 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 Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you got
Pandora Loves Unboxed.
Z Kikiem twoje życie jest piękniejsze. Moda, artykuły gospodarstwa domowego, dekoracje i więcej. Poza tym damskie leginsy za 15 zł lub baterie Kodak opakowanie 30 sztuk AA i AAA za jedyne 25 zł. Tylko do wyczerpania zapasów. Kik. Cena mówi sama za siebie.
Urządzenia Philips Sense IQ dbają o zdrowie Twoich włosów za Ciebie. Dzięki inteligentnemu czujnikowi, który automatycznie dostosowuje temperaturę stylizacji, zapobiegając uszkodzeniom od zbyt wysokiej temperatury. Innovation and You. Philips.
Przy pierwszych objawach sięgnij po Aspirin C. Witamina C wzmacnia odporność. Aspirin C. Przeziębienie pod kontrolą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kinley. Należy ci się.
Dziękuję, że dbasz o moje zdrowie.
Kaszel ginie po Flegaminie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Świąteczny czas, więc moc prezentów mamy. Dobra sieć wszystkich na święta łączy, a prezenty mnoży. W T-Mobile kupując Oppo Reno 10 5G, drugi smartfon otrzymasz w prezencie.
To już kolejny DeLorean, którego sprzedaję na Otomoto i chyba najlepszy. Gdy pierwszy raz go zobaczyłem, zakochałem się. A chyba wiem coś o miłości w związku już 25 lat. Nie jestem z tych, co kierują się wyłącznie sercem. Zawsze wybieram Otomoto, bo tam jest najwięcej aut, ale też i samych kupujących. Najważniejsze to dobrze wybrać partnera, nie tylko od samochodów. Myślę, że wybrałem najlepiej.
Czekałaś na to. To opowieść o dziedzictwie najlepszych smaków, z najwyższej jakości składników, tworzonych z pasją. To Twoja chwila z miłością do herbaty. Ahmad Tea.
Wirusy i bakterie mogą być wszędzie. Ja Domestos dzięki mojej najsilniejszej formule zabijam niemal 100% z nich. Usuwam zabrudzenia i zarazki nawet w trudno dostępnych miejscach. I codziennie dbam o bezpieczeństwo Twoje i Twojej rodziny. Jestem Domestos i jestem nie do zatrzymania.
Chipsy jakieś cebulowe, czekolada.
Kartą?
Ja płacę blikiem. Zbliżeniowo.
Zrób na święta prezent kasjerowi i zapłać blikiem zbliżeniowo. Bezpiecznie i wygodnie, bo możesz nim płacić w każdym terminalu i o każdej porze.
Najlepsze śledzie z naszych łowisk.
Śledzi po kole.
Po bez kur.
Śledzie po kołobrzesku.
It's hard to say. But easy to love.
Tak trudno wymówić, tak łatwo pokochać.
Za ile będą święta? Za mniej niż myślisz.
Tylko w piątek w Aldi papier toaletowy aż 33% taniej. Tylko 4,99. Więcej ofert w gazetce online i na aldi.pl.
Z Biovitalem łatwo pamiętasz o prezentach. Składniki Biovital Zdrowie Plus wspomagają pracę serca, a ty łatwo spełnisz składane życzenia.
Dużo zdrowia.
Zdrowych świąt.
Dużo, dużo zdrówka.
Łatwo o prezent z Biovitalem.
Alu, znów ten palący ból. Znasz skuteczny lek na zgagę? Alu.
Nie alu, tylko alugastrin, kochanie.
Alugastrin? Jakiś zagraniczny wynalazek?
Ależ skąd? Sprawdzony polski lek. Nie tylko szybko usuwa zgagę, ale też osłania żołądek przed podrażnieniami. Działa podwójnie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Alugastrin. Poczuj ulgę. Zapewnij ochronę.
RTV Euro AGD. Teraz w euro najlepsze świąteczne okazje. A dodatkowo jedna lub dwie raty gratis i do marca nie płacisz. Smartfon Xiaomi 1699. Pralka Beko 1789. W sklepach i na euro.com.pl.
Wypróbuj żel do prania Cocolino z Bioker Serum. Skuteczne czyszczenie i ochrona koloru dzięki biodegradowalnym enzymom. Cocolino. Pokochaj swoje ubrania na dłużej.
Kategoria mokry kaszel. Flegamax działa, a w oskrzelach B w zatokach. To szok! W zatokach też! Wydzielina może zalegać w różnych miejscach dróg oddechowych. Flegamax dzięki karbocysteinie upłynnia gęstą wydzielinę i z oskrzeli, i z zatok.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A teraz wygodna forma saszetek. Flegamax Forte, wystarczy jedna saszetka na dobę.